A teraz, proszę Państwa, dlaczego uważam, że Mateusz Morawiecki powinien ustąpić z urzędu prezesa Rady Ministrów? Nie ma innego wyjścia. Niestety w Konstytucji jest tak ustanowione prawo, że jeśli nie przekonałby go Kaczyński do tego, żeby ustąpił, to nie ma go jak odwołać. Po prostu nie ma jak. Zatem myślę, że powinniśmy każde z nas, yy, każda pani, każdy pan, każda Polka, każdy Polak, jeśli posiada jakiekolwiek informacje o tym, yy, że Mateusz Morawiecki zachowuje się w sposób sprzeczny z tym, co podałem, żeby zapewniać nam życie według zasady, że każdy ma prawo do spokojnego życia w przyzwoitym świecie. Szczególnie jeśli Mateusz Morawiecki na przykład narusza prawo, to należy o tym grzmieć, trąbić gdzie się da, żeby się go wreszcie pozbyć z urzędu prezesa Rady Ministrów. No i pozwolę sobie przypomnieć. Proszę Państwa, dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku siedziba najważniejszego urzędu władzy Rzeczypospolitej Polskiej, Sejm, i wystąpienie doktora nauk medycznych, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Premier poprosił o głos. Myślałem, że chce przeprosić panią Agnieszkę z Pacanowa, naczelniczkę poczty, za to, że próbowaliście ją dyscyplinarnie zwolnić za mówienie prawdy. Ale co? Premier duby smalone bredzi z tej mównicy. Jako polityk mogę pana oceniać, ale jako lekarz muszę pana zdiagnozować. Pan jest patologicznym kłamcą. Proszę o odroczenie obrad, dopóki premier Morawiecki nie podda się terapii.
No i proszę Państwa, ja za chwilkę przedstawię, co stanowi prawo. Został złożony formalny wniosek o odroczenie obrad. Za chwilkę przedstawię, co powinna zrobić prowadząca obrady. Natomiast no, słyszeliście Państwo, Sejm się śmiał. Takim pośmiewiskiem był Mateusz Morawiecki wtedy, gdy razem pracowaliśmy w Banku Zachodnim W B K wiele lat temu. Oczywiście nie śmiano się z niego w tak otwarty sposób jak tutaj, tylko po kątach, no bo wszyscy wiedzieli, że Mateusz Morawiecki to jest osobnik gnuśny i mściwy i nie wiadomo było, co za żartowanie z niego mogłoby osobę żartującą spotkać. A teraz patrzymy, jak go ratowała marszałek Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej. Również uczyniona, tak jak Mateusz Jakub Morawiecki został uczyniony premierem przez, czy też wyznaczony na premiera, bo uczynił go w ostateczności, wyznaczony na prezydenta Andrzej Duda, to tutaj wyznaczona na marszałka Sejmu przez Kaczyńskiego Elżbieta Witek. Oglądamy.
Nie ma dzisiaj głosowania nad K P O. To głosowanie było rok temu.
Panie pośle,
To głosowanie było rok temu i Solidarna Polska była przeciwko. Dzisiaj jest głosowanie nad praworządnością, nad pieniędzmi dla Polski.
panie pośle, Panie, panie przewodniczący, panie przewodniczący, akurat po panu spodziewałam się trochę czegoś innego.
Proszę Państwa, i to jest marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Został formalnie złożony wniosek. To teraz, co stanowi regulamin Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej? Artykuł sto osiemdziesiąt cztery regulaminu Sejmu. Do wniosków formalnych zalicza się wnioski o przerwanie, odroczenie lub zamknięcie posiedzenia. I mamy artykuł trzy a. Wniosek formalny zgłasza się w trakcie obrad ustnie. Zatem co zrobił, proszę Państwa, poseł doktor nauk medycznych Władysław Kosiniak-Kamysz? Złożył formalny wniosek o odroczenie obrad. Co powinna zrobić marszałek Sejmu Elżbieta Witek? Poddać ten wniosek pod głosowanie. To oczywiste, tak stanowi prawo. Z przyczyn, o których mówię, skierowałem to oto pismo z siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do tej pani. Wniosek podałem przepisy ustawy o dostępie do informacji publicznej o sporządzenie i doręczenie mi wyjaśnienia, dlaczego, z jakich przyczyn nie zastosowała się do wniosku posła Władysława Kosiniaka-Kamysza. I co mi odpowiedziała podwładna pani Elżbiety Witek, główny specjalista Magdalena Rusocka pismem z czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Informacja publiczna dotyczy sfery faktu. Informację publiczną stanowi treść wszelkiego rodzaju dokumentów odnoszących się do organów władzy publicznej związanych z nim bądź w jakikolwiek sposób dotyczących go. Pytania o motywy podjęcia określonych działań nie stanowią informacji publicznej. Przecież, proszę Państwa, marszałek Sejmu Elżbieta Witek oczywiście rażąco naruszyła prawo obowiązujące w Sejmie. Został zgłoszony formalny wniosek. Ja wiem, że wzbudził wesołość, ale powinna go zgodnie z regulaminem Sejmu była poddać pod głosowanie marszałek Elżbieta Witek. A ona zaczęła tłumaczyć panu posłowi Kosiniakowi-Kamyszowi, że akurat po nim to by się tego nie spodziewała. No to pewnie te, tego wybuchu śmiechu też by się nie spodziewała po Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej. Z przyczyn, o których mówię, proszę Państwa, skierowałem także to oto pismo z dziewiątego stycznia do doktora nauk medycznych Władysława Kosiniaka-Kamysza, a nim wniosek o skierowanie do właściwego rzeczowo i miejscowo organu instytucji wniosku, jak podczas posiedzenia Sejmu w dniu dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o poddanie zdiagnozowanego przez niego jako patologiczny kłamca prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego terapii i o skierowanie w formie pisemnej wniosku do samego Mateusza Morawieckiego o poddanie się terapii w związku z jego patologiczną skłonnością do kłamania. Skierowałem również wniosek, żeby te wnioski podał do wiadomości publicznej. No skoro złożył wniosek formalny w Sejmie, o poddanie się przez Morawski, przez Morawieckiego terapii, to w naszym Polaków interesie powinien teraz nadać, uważam, sprawie bieg w sposób, który mu zaproponowałem. Poinformowałem, proszę Państwa, w tym piśmie, ja Państwu zaprezentuję skan tego pisma Mateusza Morawieckiego, że moim zdaniem on jest, a znam go bardzo dobrze. Dlaczego go znam bardzo dobrze? To jest, prezentowałem Państwu, stali widzowie P P P, widzieli już ten materiał, oferta pracy z dwudziestego czwartego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Bank Zachodni W B K, Janusz Krawczyk, członek zarządu, oferta pracy dla mnie na stanowisku dyrektora obszaru zarządzania zakupami, nieruchomościami i kosztami od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przełożony wpisano Mateusz Morawiecki, członek zarządu banku nadzorujący pion wspierania biznesu. Skorzystałem, jak Państwa informowałem, z tej oferty. Mnie rekrutowała Morawieckiego do B Z W B K na stanowisko doradcy prezesa rekrutował Ryszard Czarnecki, jak informują media. Mnie na stanowisko dyrektora obszaru zarządzania zakupami, nieruchomościami i kosztami rekrutowała brytyjska firma P M M S. I świadectwo pracy potwierdzające, że na tym stanowisku dyrektora obszaru zarządzania zakupami, nieruchomościami i kosztami pracowałem przez cztery lata, to znaczy od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego byłem zatrudniony do trzydziestego pierwszego października dwa tysiące szóstego roku i poinformowałem doktora Władysława Kosiniaka-Kamysza, że w pełni podzielam jego stanowisko, zatem jego diagnozę, że Morawiecki jest patologicznym kłamcą. Co więcej, poinformowałem go, że uważam, że Morawiecki wykazuje również, reprezentuje również inne. Patologiczne kłamanie to jest cecha osobowości, osobowości psychopatycznej. Uważam, że Morawiecki prezentuje również wiele innych cech i było wielokrotnie o tym w moich poprzednich materiałach osobowości psychopatycznej. Ponieważ to Kaczyński nam go wyznaczył na premiera, a Duda tylko zaakceptował, to przypomnę, było o tym, że pismo z siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku skierowanym do Kaczyńskiego przez partii Prawo i Sprawiedliwość. Pismo to wpłynęło dwudziestego trzeciego czerwca. Złożyłem wniosek o nakłonienie zdiagnozowanego przez lekarza prezesa P S L doktora Władysława Kosiniaka-Kamysza jako patologiczny kłamca Mateusza Morawieckiego do rezygnacji z urzędu prezesa Rady Ministrów. No niestety, jak to Jarosław Kaczyński zadowolony ze swojego wyboru nie przekonał Mateusza Jakuba Morawieckiego i ten dalej sieje niepokój. Natomiast, proszę Państwa, o Elżbiecie Witek taką mamy informację z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Funkcjonariusze Straży Marszałkowskiej wysłali na badania psychiatryczne. Z tej przyczyny, że jeden z funkcjonariuszy Straży Marszałkowskiej wysłał e-mailem groźby do jednej z posłanek, pani marszałek Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej zobowiązała wszystkich pracowników Straży Marszałkowskiej do poddania się badaniom, w tym również y, psychiatrycznym. A widzieliście Państwo, w jaki sposób ochroniła Mateusza Morawieckiego przed wnioskiem y, doktora posła Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Na, na uzasadnienie, proszę Państwa, że no coś z Morawieckim jest nie tak, jeszcze przypomnienie króciutkiego fragmentu, materiał Rzecz się dzieje na cmentarzu i w taki sposób, w, no, w, w poniekąd oficjalnych okolicznościach zachowuje się, potrafi zachować się Mateusz Morawiecki.
Trzy lata temu odszedł wielki Polak i patriota, osoba krystalicznie uczciwa i w internetowym wpisie.
Media śmiały się, memy na ten temat, czyżby Morawiecki chciał przywalić Macierewiczowi. Przypomnę, że Macierewicz to jest ten pan, który będzie jeszcze o tym zarzucał obydwu panom Morawieckim, Kornelowi i Mateuszowi, współpracę z S B i Stasi, czyli